Cześć, witajcie, ja jestem Starlaixy i dzisiaj wykonamy sobie kolejną misję w Wilczym Szańcu. Miałem dzisiaj nie nagrywać, ale teraz moja mama gdzieś poszła do sklepu, żeby tam kupić jedzenie i picie, to stwierdziłam, że wykorzystam ten moment i nagram wam Wilczego Szańca, tylko tak jak mówiłem, spodziewajcie się tylko i wyłącznie Wilczego Szańca dzisiaj, nic więcej wam dzisiaj nie dam rady nagrać, mam nadzieję, że jutro uda mi się też coś nagrać, jutro być może nagram The Casting of Frankston, no bo co, bo dzisiaj nagrywam tylko i wyłącznie Wilczego Szańca, no bo więcej nie dam rady nagrać, bo moja mama raczej nie będzie chciała już nigdzie więcej iść. Mam nadzieję, że zdążę z tym Wilczym Szańcem, no ale dobra. Idziemy tutaj do tego kolesia.
Ah, Klaus, fancy meeting you here. Put your gun down. We want to avoid unnecessary bloodshed, don't we? <laughs> You see, Klaus, your situation became very inconvenient. I'm afraid you have to come with us and answer a few questions.
Jaki on ma dubbing. No ale tak, to jest początek kolejnej misji i tym razem misja rozpocznie od cutscenki przerywnikowej, bo nagle niespodziewanie zabiliśmy 1000 Niemców, ale daliśmy się pojmać przez jednego frajera.
Is your chair comfortable, Klaus? You're not too talkative, are you? And now, be a good boy and give me the other conspirators' names. And as an SS officer, I give you my word, you'll die a quick and painless death. Klaus, don't be a fool. Don't let your momentary disbelief in the Reich cause us even more trouble. What? Don't play with SS. Who and when? Names, addresses. You scumbag, Stauffenberg. You bring shame on the whole Wehrmacht.
Wow, ale mnie w twarz strzelił.
Yes, imagine that. Even such a grand man can fall so low.
Providence protects the Führer. Otherwise, he wouldn't have survived it.
Protects the Führer in Germany, dear Otto.
Nothing can help the poor guy now. Ah, he took my gun!
Stop or I shoot!
No witam. Co to, nagle niespodziewanie zostaliśmy pojmani przez tego rudego pedała, ale się nagle też niespodziewanie wydostaliśmy z więzienia. Tam gdziekolwiek on nas pojmał, to tak nagle niespodziewanie wydostaliśmy. O, dzień dobry. Ale muszę powiedzieć, że przynajmniej fajna muzyka sobie gra w trakcie tej misji. W sensie, muzyka w trakcie walki z Niemcami nawet jest spoko, o dziwo. No szybko jesteśmy w stanie odzyskać broń.
Dobra, idziemy się rozejrzeć. Tutaj mogę przejść. Pytanie, gdzie mam iść? Dobra. Tutaj skrzynka. No, tutaj to była amunicja, apteczka, no dobra, mamy całe życie. No więc dzisiaj ogólnie nagrałem tylko Wilczego Szańca, bo nic więcej nie dam rady wam dzisiaj nagrać, no ale i tak to lepiej coś wam nagram, bo pierwotnie myślałem, że wam nic nie dam rady dzisiaj nagrać, no ale na szczęście znalazł się czas, żeby na szybko tego Wilczego Szańca nagrać, no i mam nadzieję, że zdążę całą misję przejść. Gdzie mam iść? Gdzie mam iść? A, wow! Weź mnie nie strasz, kuźwa, pedale pierdolony, ja jebie! Wyskoczył mi z nienacka. Wow! Ja się nie spodziewałem tego, że oni aż tak z nienacka potrafią wyskakiwać. Za karę rozwalę krzesło. Nie wolno mnie tak straszyć. Ja gram w Wilczy Szaniec w horror. Rozwalę wam tak krzesła. Nawet mogę rozwalić... Ja nie wiem, co to jest saf. Znaczy, nie, no to nie jest okno. W safie może być okno? Nie. Dobra, nic z tym, co tam było. <laughs> Safę im prawie rozwaliłam.
Colonel!
Ała!
Open fire!
Weź trochę się opanuj z tym strzelaniem! I naucz się strzelać!
Is this? Yes, it's him.
Ej, no ale ja muszę powiedzieć, że muzyka nawet jest fajna. Muzyka nawet taki trochę klimat podtrzymuje w tej misji. Muzyka jest nawet gitas. Dobra, odzyskuję zdrowie. Idziemy dalej. O, no, o. Pozyskałem tą broń. Jak dobrze. W tej misji mamy ogólnie dorwać tego typa, który nas dopiero co torturował. Dobra, gdzie są Niemcy? Tutaj są Niemcy! Dzień dobry.
Hands up!
Do widzenia. A mnie... Mi się wydaje, że ja tutaj byłam już chyba. Mi się wydaje, że ja już tutaj byłam.
Hello! We got it.
No serio.
Ale kombatowa muzyka w tej misji jest bardziej klimatyczna niż ta z reguły kombatowa muzyka. No czemu nie mogę rozwalić tego? Dobra, inaczej to zrobię. Nie ma to jak używać broni do rozwalania butelek. Bo czemu nie Niemców? Dobra, gdzie idziemy dalej? Chyba przez te drzwi, co? Wow!
Don't move.
Nie no, oczywiście lokacja znowu praktycznie taka sama, tylko z taką różnicą, że jest minimalnie trochę zmienione pomieszczenie. No, mam nadzieję, że mnie za to Niemiec nie zaskoczy z tyłu. Okej, nie tym razem chyba. Jest apteka. Jest krzesło. Jest skrzynia. O, o! To będzie ten moment. Teraz będzie walka z bossem. Teraz wam zaprezentuję najlepszą walkę z bossem w wszech dziejach. To jest godny konkurent dla Elektrokusionera z Batmana Arkham Origins.
It's him.
Mamy go. To jest ten typ, który nas dopiero co przesłuchiwał. No i to mnie trafić nie umies.
You can always swim close. You won't get far. In the end, you'll die just like me now. Even you can't defeat the thousand-year Reich.
No, to była ta walka z bossem w Wilczym Szańcu. Jak mówiłem, to jest godny konkurent dla Elektrokusionera z Batmana Arkham Origins. Nie ma Hitlera, nie będzie tutaj Hitler znowu przemawiał. To ja tu jestem. Dobra, gdzie mam teraz iść? Tędy. To idziemy. No nie dali mi tatej skrzynki rozwalić. Dobra, koniec misji. Dosyć szybko udało się tą misję wykonać, no ale misja długa nie była. Dobra, to czekajcie. Ja tutaj zapisuję grę. No i kończymy odcinek w tym miejscu. W kolejnym odcinku oczywiście będziemy tą misję wykonywać. I teraz tak. No to jest na dzisiaj wszystko. Nie będę już nic więcej dzisiaj nagrywać. No chyba, że ewentualnie moja mama gdzieś by tam poszła na spacer na godzinę, ale to nie obiecuję, że ona tak zrobi. To już zależy od niej. Bo co, że teraz wam nagrałem odcinek, no bo teraz poszła do sklepu, no to chciałem wam na szybko ten odcinek z Wielkiego Szańca nagrać, żebyście mieli przynajmniej ten odcinek z Wielkiego Szańca dzisiaj na kanale. No bądź co bądź, jutro mam nadzieję, to uda się coś nagrać. The Casting of Frankstone mam następne w kolejności do nagrywania, więc mam nadzieję, że jutro się uda faktycznie nagrać The Casting of Frankstone.
No ale na dzisiaj to będzie na tyle, końca. No i widzimy się w kolejnym odcinku z Wilczego Szańca, no i również z moich innych serii. No i jeśli chodzi o Wilczego Szańca, to już niewiele zostało do końca. Chociaż myślę, to co powiem tak, zrobię chyba jest to osobny gameplay, gdy pokażę wam site całej gry, tyle bez komentarza, no bo będzie mi ten gameplay potrzebny na ponowne omówienie Wilczego Szańca w mojej serii Rozstanieckie spojrzenie na gry. No ale dobrze, ja w tym momencie kończę, to będzie na tyle. Bywajcie.